Cześć! Dzisiaj pokażę Wam laptopa marki Peaq, a konkretnie model Slim. Przyznam, że bardzo długo zastanawiałam się nad zakupem laptopa. Gdy poszłam na dział z komputerami, byłam przytłoczona ilością opcji i zupełnie nie wiedziałam, na jakie parametry zwrócić uwagę. Ale na szczęście na miejscu doradca fachowo zbadał moje potrzeby i polecił model, który spełnił moje oczekiwania. Następnie wzięliśmy z półki fabrycznie zapakowany towar i przeszliśmy do punktu usług, bo przyznam, że nie wiem, czy poradziłabym sobie z instalacją i konfiguracją sprzętu. Dzięki temu oszczędziłam dobrych kilka godzin i przy okazji dostałam kilka cennych porad co do korzystania z laptopa. Co do samego sprzętu, szukałam czegoś niedrogiego, głównie do przeglądania internetu i pracy w biurze. W pracy często konsultuję różne rzeczy i jest to dla mnie duża wygoda, gdy mam coś lekkiego, na czym mogę pokazać jakieś tabele, wykresy. Fajnie też, że ma pakiet Office, dzięki czemu moja córka może na nim odrabiać lekcje czy oglądać YouTube'a. Na przykład jak ja przygotowuję coś do jedzenia w kuchni, to mam ją czym zająć, albo sama sprawdzam przepisy.
Laptop Peaq posiada dwurdzeniowy procesor Intel, 4 GB pamięci RAM, szybki dysk SSD, matrycę Full HD, czytnik kart SD, Windows 10 wraz z pakietem Office na rok oraz 24 miesiące gwarancji. Śmiało możemy go zaliczyć do wagi lekkiej, a dzięki swojej eleganckiej obudowie urządzenie świetnie się prezentuje.
Podsumowując, myślę, że wygląda on bardzo estetycznie, choć wiadomo, jest to kwestia gustu, a o gustach się nie dyskutuje. Jeżeli chodzi o prędkość i parametry, moje oczekiwania spełnia. Wiadomo, w jakieś super gry nie pogramy, jednak jest to naprawdę bardzo dobra opcja budżetowa. Szczegóły produktu znajdziecie w linku pod filmem lub w którymś z naszych marketów stacjonarnych MediaMarkt.